Ład medialny zaprojektowany przy Okrągłym Stole został przełamany i nawet objawiły się polityczne skutki tego. Stąd też ci, którzy projektowali ten ład medialny i którzy chcieliby go przywrócić, no nie mogą ścierpieć obecności tej rozgłośni i tej telewizji i stąd taka niechęć do radia i do jego kierownictwa, objawiająca się w ponawiających się cyklicznie różnych takich aferach. Moja współpraca z Radiem Maryja się zaczęła dosyć przypadkowo, od takiego zaproszenia, jakie dostałem od ojców redaktorów w związku z roszczeniami niemieckimi, ponieważ redakcja Radia Maryja uznała, że warto mnie przepytać na tę okoliczność, no to zostałem tu zaproszony. Potem jeszcze przy jakiejś okazji też jako taki no, znawca jakiegoś tematu, już nie pamiętam, czego to dotyczyło, a za chyba trzecim razem któryś z ojców redaktorów zaproponował mi stały felieton. No i tak to się zaczęło i ten stały felieton ciągnę już chyba czwarty rok.
Niech pan mi w takim razie jeszcze powie, jak to jest z tą wolnością słowa w radiu i w telewizji? Tutaj trwam.
No, ja muszę powiedzieć, że jak pierwszy raz jechałem na to zaproszenie właśnie, to słyszałem takie opinie, że tutaj panuje straszliwy rygor, że ojciec Rydzyk wszystkich tam stawia na baczność i myślałem sobie tak, no pewnie i mnie postawi, że jak przyjadę, to dostanę taką instrukcję, panie Michalkiewicz, pan wie, tu jest Radio Maryja, my tak mówimy, tak nie mówimy i tak. I zastanawiałem się jadąc tu, co ja wtedy, co mam zrobić, jak mam na to zareagować. No i przyjechałem, ponieważ miałem zostać na noc, no to dostałem klucz do pokoju gościnnego, nikt mi żadnych instrukcji nie udzielił, a myślę sobie, przy kolacji mi powiedzą. No przy kolacji tam był ojciec Rydzyk, jeszcze kilku ojców redaktorów, kilka osób takich świeckich. No i rozmawialiśmy o rzeczach nader światowych, ale nikt mi nie udzielał instrukcji. Więc myślę sobie, pewnie się krępują, bo tutaj tyle ludzi, ale jak pójdziemy do studia, to na pewno już jakąś instrukcję dostanę. No i z ojcem Januszem, którego już teraz nie ma, jest w Rzymie, idziemy do studia, ale tak sobie gawędzimy. On mi żadnych instrukcji nie udziela. Wprowadził mnie do studia, sam do reżyserki poszedł, lampka się zapaliła, byłem na antenie, mówiłem przez godzinę to, co chciałem powiedzieć, to, co miałem do powiedzenia. Po godzinie mi się wątek wyczerpał, akurat mówi ojciec Janusz, to dobrze, bo już są telefony od słuchaczy i tak dalej. Przekonałem się, że nie jest nie taki diabeł straszny, jak go malują, że rzeczywiście jeśli już do kogoś tutaj mają zaufanie, to może powiedzieć to, co ma do powiedzenia.